Dzień dobry, Andrzej Gorzelańczyk, WGN Nieruchomości Inowrocław. Zapraszam serdecznie na prezentację tego ekskluzywnego domu na osiedlu Solno w Inowrocławiu. Całe wnętrze zostało bardzo gustownie zaprojektowane przez architekta wnętrz. Po wejściu czujemy aurę otaczającego luksusu i wykończenia w najwyższej jakości. Dom został oddany do użytkowania w 2017 roku. Jest to skrajny segment w zabudowie szeregowej. Powierzchnia budynku to 116 m2, na działce 207 m2 z trzema miejscami parkingowymi na zamkniętym terenie plus wiata garażowa. Na parterze znajdziemy salon z jadalnią, otwarty na kuchnię, wysokiej jakości umeblowanie kuchni i sprzętu AGD o łącznej powierzchni 47 m2, toaleta, hol, pomieszczenie gospodarcze i wiatrowa. Na parterze znajduje się bardzo potrzebne w każdym domu pomieszczenie gospodarcze, w którym znajdziemy stację uzdatniania wody i dwufunkcyjny piec ekologiczny gazowy. Ogród jest idealnym miejscem na wypoczynek po ciężkim dniu, a wieczorem możesz pooglądać gwiazdy przez aluminiową pergolę, która posiada funkcję elektrycznego sterowania.